Osoby zajmujące się wykarmianiem papug robią to na różne sposoby. Każdy z hodowców opracował swój własny sposób, który dla niego jest najlepszy, najwygodniejszy i najbezpieczniejszy dla jego ptaków. Najbardziej popularne to karmienie łyżeczką. Jest to zwykła stołowa łyżka, w tym przypadku duża, ponieważ jest przeznaczona do wykarmiania dużych papug ar, kakadu, która została nieco zgięta z obu stron i w ten sposób powstało takie korytko, które imituje dziób rodziców. Jest to stosunkowo łatwy sposób karmienia, ale jeśli mamy do wykarmienia większą ilość papug, to karmienie trwa długo, pokarm staje się coraz bardziej zimny, a temperatura podawanego pokarmu powinna być stała i mieć nieco ponad czterdzieści stopni. Jeżeli będzie wyziębiony, papugi nie bardzo chętnie będą chciały jeść, a ponadto mogą mieć potem problemy z jego przetrawieniem. Karmienie łyżką jest stosunkowo najbezpieczniejsze, tym niemniej jednak jest to nieco kłopotliwe, ponieważ ptak, który bardzo domaga się jedzenia, spowoduje, że całe nasze otoczenie będzie pokryte pokarmem. Drugi to sposób polecany tylko dla, powiedziałbym, zawodowców. To najbardziej trudne, a jednocześnie może najłatwiejsze dla fachowców karmienie. Mianowicie strzykawka, na którą został nałożony wężyk z bardzo elastycznego materiału. Ten właśnie wężyk wkładany jest poprzez dziób bezpośrednio do wola ptaka i w bardzo krótkim czasie możemy nakarmić piskle. Jednak jest to sposób, który nie polecałbym nikomu, kto nie ma niezbędnego, naprawdę bardzo dużego doświadczenia. Jeśli wężyk nie trafi w odpowiednie miejsce i zamiast do wola wstrzykniemy pokarm na przykład do płuc, to może to spowodować śmierć ptaka. A ponadto trzeba bardzo umiejętnie ten pokarm dozować, albowiem zbyt dużo pokarmu może spowodować uszkodzenie wola lub też jakiś stan zapalny. Także trzeba naprawdę bardzo ostrożnie i szczególnie osobom, które nie mają naprawdę bardzo dużego doświadczenia, jest to sposób absolutnie niepolecany. Trzeci sposób to połączenie sposobu pierwszego z drugim. Jest to duża strzykawka, duża dlatego, że używać jej będę do karmienia ary i w związku z tym, że nie ma tegoż wężyka, podaję pokarm bezpośrednio do ptasiego dzioba i zmniejszając lub zwiększając nacisk na tłok powoduje, że podawana jest mniejsza lub większa ilość pokarmu. Ten sposób odżywiania, począwszy od początkowego okresu aż do zakończenia karmienia, jest najbardziej polecany dla osób, które tym się zajmują, a które nie mają zbyt dużej ilości papug do wykarmienia. Pisklęta papug karmimy specjalistycznym pokarmem specjalnie przygotowanym do tego celu. Kupujemy gotowe, renomowanych firm produkty, które posiadają w swoim składzie wszystkie niezbędne składniki, łącznie z witaminami, niezbędną ilością minerałów i florą bakteryjną. Tym właśnie pokarmem karmimy papugę. On zastępuje całkowicie pokarm, którym karmiliby go naturalni rodzice.